Czy zdarzyło Ci się kiedyś przełknąć łzy, bo nie wypada płakać? Albo schować złość gdzieś głęboko, tylko dlatego, żeby nikogo nie urazić? A może nieraz chciałaś się podzielić jakąś radością, ekscytacją, frajdą, ale powstrzymała Cię myśl, że przesadzasz. Wiele z nas nauczyło się w dzieciństwie, że okazywanie emocji to jest coś, czego lepiej unikać, że to jest niebezpieczne, że zawstydzające, że po prostu emocje są nie na miejscu. Dzisiaj porozmawiamy sobie o kolejnym schemacie, o schemacie zahamowania emocjonalnego, bo to się właśnie dzieje, kiedy tłumimy swoje uczucia. Boimy się, jak zostaniemy odebrani, więc zamiast je wyrażać, hamujemy. Wchodzimy w schemat zahamowania emocjonalnego. Z zewnątrz możemy wydawać się spokojni, ale w środku często narasta napięcie, poczucie odcięcia od innych i przede wszystkim od siebie. W dzisiejszym podcaście wyjaśnię Ci, czym dokładnie jest ten schemat, na czym on polega, skąd on się bierze, jak wpływa na nasze życie, na relacje. Dowiesz się też krok po kroku, jak odzyskiwać kontakt ze swoimi emocjami i jak wprowadzać więcej autentyczności w codzienność. Ale zanim to, przypomnę Ci tylko, że nazywam się Angelika Sobucka. Z ogromną, ogromną przyjemnością goszczę Cię w moim podcaście. Na co dzień jestem autorką dzienników rozwojowych, coachem kobiet i właścicielką marki oraz profilu na Instagramie SferaŻycia. Tam psychoedukuję, mówię o rozwoju w rytmie slow. Wszystko po to, żeby każda z nas mogła popatrzeć na siebie, na swoje ciało, swoje myśli, potrzeby, marzenia i świadomie poczuć się bliżej siebie. Jeśli jesteś gotowa, to zaczynamy. Żeby dobrze zrozumieć, na czym polega schemat, musimy zacząć sobie od podstaw. Więc czym tak naprawdę jest schemat zahamowania emocjonalnego? Wyobraź go sobie jako taki wzorzec psychiczny, w którym osoba powstrzymuje się przed spontanicznym wyrażaniem emocji, potrzeb, e, dawaniem opinii. Wszystko to dzieje się z obawy przed odrzuceniem, z obawy przed ośmieszeniem, przed karą albo przed jakimikolwiek innymi negatywnymi emocjami. Jeffrey Young, twórca terapii schematów, definiuje ten schemat jako takie przekonanie, że okazywanie emocji jest złe, jest niepożądane albo wręcz niebezpieczne. Dlatego <laughs> należy je kontrolować, no i oczywiście ukrywać. Osoba w schemacie zahamowania emocjonalnego będzie tłumiła nie tylko emocje, które są uznawane społecznie za negatywne, jak złość, czy smutek, czy gniew, ale też radość, entuzjazm, dumę, satysfakcję, bo no nie da się wyłączyć tylko na jedną grupę emocji, a drugą grupę z łatwością wyrażać. To niestety działa w dwie strony.
No i kluczowym aspektem tego schematu jest to wewnętrzne poczucie, że bycie emocjonalnym to jest coś niewłaściwego. To jest coś, co narazi na krytykę albo na odrzucenie. Skąd się ten schemat bierze? No oczywiście bardzo często wywodzi się z dzieciństwa, z domów, w których wyrażanie uczuć było nieakceptowane, karane, ignorowane. No bo jeżeli od dziecka, od tych najmłodszych lat słyszeliśmy komunikaty w stylu nie płacz, bądź dzielna, nie przesadzaj, nic się nie stało, złość piękności szkodzi, nie wymyślaj, nie becz, uśmiechnij się, no to w takich warunkach nie mogłyśmy nauczyć się niczego innego jak tego, że emocje są niewłaściwe, tak? Że jeżeli płaczemy, no to nie możemy płakać, bo płacz wiąże się od razu z tym, że nie jesteśmy dzielne. Jeżeli jest nam smutno, no to nie mamy przesadzać, no bo przecież nic się nie stało, nie? Więc dorastamy z przekonaniem, że emocje są niewłaściwe, są przesadne, więc lepiej w ogóle ich nie pokazywać. Wróć sobie do swojego dzieciństwa i zastanów się, jak było u ciebie, co ty słyszałaś, jakie komunikaty gdzieś tam zostawały bardzo często w twoim kierunku powtarzane. Naprawdę czasem wystarczy kilka powtarzających się takich doświadczeń zawstydzenia czy odrzucenia w sytuacjach, kiedy próbowaliśmy okazać jakieś emocje, by wykształcił się właśnie ten schemat tłumienia ich jako strategia obronna. Więc no, ludzie jako dzieci są naprawdę istotami bardzo wrażliwymi i niewiele trzeba, żeby schemat się wykształcił. I co ten schemat powoduje? Jak działa na co dzień? Na co dzień zahamowanie emocjonalne, no właśnie, sprawia, że automatycznie blokujemy emocje w rozmowie, w zachowaniu, nawet z bliskimi. Unikamy mówienia o swoich potrzebach, unikamy mówienia o trudnościach. Ciężko nam to przychodzi, tak? Bo nie wiemy, w jaki sposób zareaguje druga strona. Jesteśmy nauczeni tego, że jednak kiedy mówimy o swoich emocjach, trudnościach, to ta reakcja no, nie jest właściwa, nie jest pozytywna. Osoba w takim schemacie może mieć też trudności z odczuwaniem radości, z odczuwaniem ekscytacji, no bo te emocje też mogą wydawać się nie na miejscu. Często przeżywamy lęk albo wstyd na samą myśl w ogóle o pokazaniu danej emocji przed innymi. Mamy ochotę jakby zakryć te swoje doświadczenia emocjonalne, ale jeżeli często je zakrywamy, no to właśnie doprowadza to do tego, że naprawdę przestajemy je w zupełnie tak naprawdę odczuwać. Wszystko to prowadzi też do okrutnego poczucia samotności, no bo nawet jeżeli nasze relacje na zewnątrz wydają się poprawne, no to Brakuje w nich głębi, brakuje w nich tego autentycznego kontaktu, które, który jest w stanie zapewnić nam no tylko właśnie prawdziwy, szczery dostęp do emocji. Więc bardzo często, i tu myślę, że to jest właśnie takie fajne, żeby sobie pomóc troszkę w identyfikacji właśnie naszego schematu, czy faktycznie jest to coś, co um, tobie doskwiera, a być może widzisz ten schemat u innych bliskich ci osób, zastanów się, czy ty sama słyszysz, albo czy jakaś bliska tobie osoba powtarza, albo właśnie żyje w zgodzie z takimi przekonaniami jak to, że okazywanie emocji jest słabością, że jeśli pokażę um, to, co czuję, to zostanę najprawdopodobniej wyśmiana, że a nie chcę robić z siebie problemu, muszę być opanowana, muszę być niewzruszona, lepiej zachowywać wszystko dla siebie, lepiej nie okazywać tego, co dzieje się w środku. To są te wewnętrzne głosy, które bardzo często pojawiają się w naszych głowach i one mogą działać naprawdę niemal automatycznie, sprawiając, że wyrażanie emocji staje się czymś super trudnym, obarczonym lękiem, nawet w dorosłym życiu, w którym teoretycznie no, mamy tą wolność do bycia sobą, no ale jednak to właśnie ten schemat kieruje tym, jacy jesteśmy i na co sobie pozwalamy. Jeśli tłumienie stało się dla nas czymś super naturalnym, czymś, z czym tak naprawdę jesteśmy przez całe życie, to bardzo często jest tak, że ciężko nam ten schemat u siebie w ogóle zauważyć, tak? Bo, no bo zwyczajnie go nie zauważamy. Jak mamy zauważać coś, co jest dla nas czymś normalnym, czymś naturalnym? Jednak, tak jak zawsze powtarzam, pierwszym krokiem do zmiany jest właśnie uświadomienie sobie tego, jak ten schemat wpływa na nas, jak on może przejawiać się w życiu codziennym. I zaraz usłyszysz parę pytań, które, no właśnie, odpowiedz sobie na nie szczerze i zastanów się, czy faktycznie jest taka możliwość, że schemat zahamowania emocjonalnego jest obecny u ciebie. Przede wszystkim pytanie numer jeden. Czy czujesz się skrępowana, kiedy masz mówić o emocjach, nawet z kimś zaufanym? Czy często myślisz, że lepiej zachować emocje dla siebie, żeby nie robić problemu? Czy w sytuacjach trudnych emocjonalnie, na przykład w konfliktach, w kłótniach, masz tendencję do milczenia, do unikania tematu, do udawania, że wszystko jest w porządku i jest okej generalnie? Czy czujesz, że nie potrafisz swobodnie się cieszyć i okazywać radości przy innych? No i właśnie, czy w dzieciństwie byłaś zawstydzana, czy byłaś karana za wyrażanie emocji?
Jeśli odpowiedziałaś na kilka z tych pytań tak, no to może być to znak, że ten schemat zahamowania emocjonalnego no, odgrywa w Twoim życiu jakąś kluczową rolę. Jak on się objawia? W bliskich relacjach możesz unikać rozmów o uczuciach. To może prowadzić do budowania dystansu, do poczucia niezrozumienia w obu stronach, w obu kierunkach. Partnerzy, czy przyjaciele, czy osoby znajome mogą czasem mieć wrażenie, że jesteś taka zamknięta w sobie. Jeżeli chodzi o pracę, o sytuacje społeczne, zawodowe, no to możesz wycofywać się z wyrażania swojego zdania, no bo pojawia się ten lęk przed oceną, lęk przed zostaniem ocenionym czy skrytykowanym. Więc trudniej będzie ci też pokazywać entuzjazm, niezadowolenie. Przez to wszystko inni mogą odbierać cię jako osobę chłodną, zimną. W relacji z dziećmi, jeżeli jesteś rodzicem, możesz mieć trudność w okazywaniu uczuć, w okazywaniu czułości, w uczeniu dziecka, jak nazywać, jak przeżywać swoje emocje. To może nieświadomie przekazywać ten schemat dalej, tak? No bo jak dziecko ma nauczyć się od rodzica czegoś, czego no, rodzic mu nie przekazuje? To jest zwyczajnie niemożliwe. No i gdzie leży ta granica? Bo pamiętajmy o tym, że samo kontrolowanie emocji w niektórych sytuacjach no jeszcze nie jest oznaką schematu, tak? Czasami jest to po prostu oznaka dojrzałości. Czasem w pracy trzeba zachować powściągliwość, są jakieś różne sytuacje społeczne, publiczne, kiedy też może takie pełne wyrażanie emocji nie jest na miejscu. No ale właśnie, ten schemat zahamowania emocjonalnego różni się tym, że tłumienie emocji jest takim naglącym przymusem, naglącym wewnętrznym przymusem, a nie świadomym wyborem. Czyli to nie jest tak, że my podejmujemy decyzję, aby jakąś emocję stłumić, ale my tak naprawdę nie potrafimy zareagować inaczej. Tłumienie emocji ma przede wszystkim emocjonalne konsekwencje, tak? Ciągle tłumiąc emocje, no prowadzimy do narastającego, do zwiększającego się poczucia odcięcia od siebie, tak jakbyśmy byli zamrożeni wewnętrznie. Często zdarza się, że właśnie bardzo dużo ludzi wypowiada takie zdanie: nie wiem, co czuję, nie wiem, jak to nazwać. Tak? Towarzyszyć temu zahamowaniu emocjonalnemu może takie chroniczne napięcie, uczucie samotności, uczucie niezrozumienia. Długotrwałe blokowanie emocji też bardzo negatywnie działa i zwiększa ryzyko zaburzeń nastroju, w tym depresji, w tym lęków, no bo pamiętajmy o tym, że niewyrażone emocje nie znikają, one się kumulują w ciele, w psychice. To, że jesteśmy w tym schemacie, wcale nie oznacza, że my tych emocji nie mamy, tak? My te emocje mamy, tylko my nie potrafimy ich wyrażać, więc one gdzieś tam cały czas w środku się zbierają. Do momentu. Jeżeli w relacjach na przykład nie pokazujemy tego, co naprawdę czujemy, no to trudno nam budować długotrwałe, satysfakcjonujące więzi. Trudno nam też efektywnie rozwiązywać konflikty, no bo unikanie mówienia o emocjach uniemożliwia konstruktywny dialog, rozwiązywanie sytuacji problemowych, tak? Za każdym razem, kiedy dochodzi do jakiegoś niezaspokojenia, jakiejś potrzeby emocjonalnej, no to może pojawiać się frustracja, może pojawiać się nawet pasywna agresja, wybuchy złości po długim okresie milczenia, nie? Czyli ta emocja skumulowana sprawia, że nie wyrażamy jej, nie wyrażamy jej, ale nagle, kiedy przyjdzie jakiś trigger, kiedy pojawi się jakiś zapalnik, no to właśnie, nie wyrażamy jej w sposób zdrowy, właściwy, ale wybuchamy. Czasem też dzieje się tak, że inni w naszym towarzystwie mogą dziać, mogą zachowywać się i mm, czuć się zagubieni, no bo nie do końca wiedzą, co przeżywasz, ani czego potrzebujesz, tak? W efekcie, tak jak mówiłam wcześniej, możesz być tą osobą postrzeganą jako mało zaangażowana, jako chłodna, jako zimna. Ludziom ciężko jest też nawiązywać głębszy kontakt z osobą, która unika bliskości, która nie pozwala sobie na tą bliskość. Więc przede wszystkim chciałabym tym podcastem uzyskać to, aby, aby osoby, które mają z tym problem, które się z tym mierzą, zrozumiały, że to nie jest tak, że taki mamy charakter, że takie po prostu jesteśmy, że taka jest nasza natura, ale to jest utrwalony schemat, który kiedyś był dla ciebie strategią. Kiedyś on tobie pomagał, on cię bronił, ale dzisiaj za bardzo cię kontroluje. Dlatego ważne jest to, aby sobie to uświadomić i małymi, małymi kroczkami próbować to zmienić. I teraz jak? Z dnia na dzień to oczywiście nie zniknie. To jest proces, który wymaga cierpliwości, rozwijania samoświadomości, dużej ilości praktyki. Ale dobra wiadomość jest taka, że no właśnie, możesz zacząć od małych rzeczy, które pomogą ci stopniowo, stopniowo otwierać się na własne emocje, wyrażanie ich w bezpieczny sposób. Zacznij od tego, aby zauważać momenty tłumienia emocji. Przez kilka dni postaraj się obserwować sytuacje, w których odruchowo wstrzymujesz emocje. Czyli rób sobie taką stopklatkę. Jeżeli czujesz, że jesteś w jakiejś emo- że przychodzi jakaś emocja, a ty odruchowo ją powstrzymujesz, zadaj sobie pytanie, co czuję w tej chwili? Dlaczego boję się to okazać? Co by się stało, gdybym to wyraziła? Ja, jak zawsze, polecam to zapisywać, bo moim zdaniem to jest najlepsza forma pracy z emocjami w momencie, kiedy widzimy je przed sobą, mamy je na papierze, możemy je zobaczyć, ale też możemy do nich wrócić z czasem. Więc ja polecam Tobie zapisywać sobie odpowiedzi na te pytania. Jeżeli natomiast wolisz to robić w głowie, no to też jak najbardziej. Najważniejsze jest to, żeby to po prostu robić, aczkolwiek moim zdaniem pisanie jest tutaj bardzo korzystne.
Druga rzecz to jest ucz się rozróżniać emocje od myśli, bo zauważ, że często zamiast emocji mówimy o ocenach. Mówimy, to było głupie, zawiodłam, źle to zrobiłam. To jeszcze bardziej nas, nam zamyka ten dostęp do uczuć. Nie? Zamiast takich komunikatów możesz powiedzieć, że jestem smutna, zrobiło mi się przykro, czuję złość, mam ochotę się na nią pogniewać. Spróbuj zamieniać swoje osądy, swoje oceny, no właśnie na proste emocje. Poczułam wstyd, byłam rozczarowana. Tak trochę jakbyś uczyła się na nowo tego wyrażania. No tym to właściwie jest, nie? Uczeniem się na nowo. Po trzecie, bądź też bardzo uważna na, na sygnały z ciała. Nasze ciało naprawdę no jest świątynią tak naprawdę i kopalnią wiedzy i to właśnie do naszego ciała powinnyśmy zwracać się w momencie, kiedy ciężko nam jest objąć coś rozumem, umysłem. Nasze ciało bardzo często sygnalizuje emocje dużo szybciej niż nasz świadomy umysł, dlatego zauważaj napięcia, na przykład w klatce piersiowej, w gardle, w szczęce, w brzuchu, w plecach i spróbuj powiązać je z emocjami, które mogą się na nie, za nimi kryć. Zauważ, czy na przykład zawsze w momencie odczuwania złości albo gniewu być może doświadczasz też napięć, no właśnie w brzuchu, a może w gardle. Jakie napięcia pojawiają się w sytuacjach stresowych albo w sytuacjach smutku? Spróbuj powiązać emocje z symptomami, które daje ciało. I nazywaj te emocje. Oprócz tego punktu numer jeden, czyli tych stop klatek, bardzo, bardzo polecam Ci też kłaść się wieczorem do łóżka i zanim zaśniesz, odpowiedz sobie na pytanie, co, co dzisiaj czułam? Jakie emocje poczułam? Jakie emocje dzisiaj pojawiły się w moim ciele? Czy pozwoliłam sobie to wyrazić? To ćwiczenie pozwoli Ci właśnie zauważyć, jak wiele emocji doświadczasz każdego dnia. Ja mam nadzieję, że z każdym dniem tych emocji będzie coraz więcej. No ale też właśnie to zachęca Cię do tego, żeby praktykować sobie to słownictwo emocjonalne, ale też zauważać, no właśnie, kiedy nie pozwoliłaś sobie na wyrażenie pewnych emocji, czyli zauważenie, tutaj mamy do czynienia z zauważeniem tego schematu zahamowania, nie? Więc taka refleksja każdego dnia wieczorem też będzie bardzo, bardzo cenna. Jeżeli masz ochotę pisać, to bardzo Ci polecam dziennik autorefleksji. Tam każdego dnia znajdziesz właśnie przestrzeń, parę linijek na to, aby zapisać sobie, jak się czułaś i jakie emocje przyniósł ten dzień. Ja bardzo lubię wracać do tego, aby właśnie monitorować swoje samopoczucie, więc jeżeli też czujesz, że to jest coś dla Ciebie, no to w opisie tego odcinka znajdziesz link do dziennika.
Kolejną rzeczą na pewno jest też ćwiczenie emocji w bezpiecznym środowisku. Nie od razu Rzym zbudowano. E, wiadomo, że nie zaczniesz po prostu od razu szastać tymi emocjami jak nie wiadomo kto. Zacznij od tego, aby w rozmowach z, bliż-, z bliskimi ci osobami, z tymi najbliższymi, najbliższymi osobami, albo na przykład z terapeutą, jeżeli jesteś w terapii, albo niech to będzie partner czy przyjaciel, partnerka, rodzic, rodzeństwo. Spróbuj zacząć mówić więcej o emocjach. Spróbuj dzielić się też tym, co przeżywasz w środku. Nie mów tylko o wydarzeniach, nie tylko opisuj sytuację, no ale właśnie zauważaj też te emocje. Czyli mów o tym, że czujesz smutek, mów o tym, że dzisiaj byłaś spięta, mów, że e, czujesz naprawdę radość, że czujesz ekscytację. Nazywaj to. I rób to przy osobach, przy których czujesz, że możesz się otworzyć, przy których czujesz się bezpiecznie. Kolejna propozycja to jest niewerbalne wyrażanie emocji. To tak jak e, mówiłam przed chwilą, że nasze ciało wie dużo więcej niż nasz świadomy umysł. Czasem łatwiej jest zacząć od wyrażania emocji, no właśnie, niewerbalnie, przez ruch, przez sztukę, przez muzykę, przez taniec, przez rysunek, przez pisanie intuicyjne. To wszystko są sposoby, które bardzo fajnie potrafią przełamać blokadę i zbliżyć cię do twoich emocji. Więc może włącz sobie muzykę wieczorem, spróbuj wytańczyć to, co czujesz, wyskakać, po prostu poruszaj się tak, jak podpowiada ci ciało. Może zapisz się na jakieś zajęcia z malowania, albo po prostu kup sobie płótno w Pepco, farby i zacznij malować w domu. Zacznij malować to, jak czujesz się w środku. Znajdź swój sposób wyrażania emocji, który właśnie otworzy furtkę na ten aspekt niewerbalny. I pamiętaj, że zmiana to jest proces. Że jeżeli zahamowanie emocjonalne towarzyszy ci od lat, no to bądź dla siebie wyrozumiała. Nie oczeki-, nie oczekuj natychmiastowych efektów, bo one natychmiast nie przyjdą. Zmiana, każda zmiana wymaga czasu, ale wdrażanie kroczek po kroczku tych właśnie rzeczy, o których powiedziałam przed chwilą, naprawdę może przynieść ci bardzo fajne efekty. A jeżeli czujesz, że samodzielnie jest ci ciężko przełamać ten schemat, no to bardzo polecam um, skorzystanie z pomocy terapeuty. Praca z profesjonalistą tutaj na pewno będzie bezpiecznym i skutecznym sposobem też na zmianę. I tak już podsumowując, z-, musimy zdawać sobie sprawę, że ten schemat zahamowania emocjonalnego naprawdę może nieświadomie, niepostrzeżenie kierować naszym życiem, naszymi relacjami. Kiedyś mógł cię chronić przed zranieniem, ale dzisiaj, no właśnie, naraża cię to na, na to zranienie. Oddziela cię od siebie samej, od ludzi.
Więc powiedziałyśmy sobie o tym, czym jest ten schemat, skąd się bierze, jak się przejawia. Zostawiłam Ci parę małych kroczków, które możesz podjąć, żeby wyjść z tego emocjonalnego zamrożenia. Pamiętaj, że świadomość swoich schematów nie jest słabością, ale jest odwagą. Jest odwagą do tego, żeby no właśnie robić kroki w kierunku zmiany. Więc nie chodzi o to, żeby wywracać wszystko od razu do góry nogami, ale żeby z ciekawością przyglądać się sobie, uczyć się wyrażać swoje emocje, chociażby odrobinę bardziej niż wczoraj. Dzisiaj odrobinę bardziej niż wczoraj, jutro odrobinę bardziej niż dzisiaj, pojutrze odrobinę bardziej niż jutro. Na koniec zostawiam Cię z pytaniem, co by się zmieniło w Twoich relacjach i w Tobie, gdybyś pozwoliła sobie na więcej szczerości w wyrażaniu emocji. Jakie te relacje by były? Jaka Ty byś była, gdyby te emocje w Twoim życiu były bardziej szczere, gdyby było ich więcej? Bardzo Ci dziękuję za wysłuchanie tego odcinka. Odcinki o schematach będą pojawiały się tutaj regularnie. Myślę, że tak co drugi, trzeci podcast będzie właśnie mm, opisywał jakiś kolejny schemat. Fajnie jest zwiększać świadomość na ten temat, bo to bardzo dużo nas może nauczyć o sobie samych, ale też o innych. Więc jeżeli jeszcze nie słuchałaś, to ostatnio nagrywałam o schemacie samopoświęcania. Też bardzo cenna, bardzo praktyczna, przydatna wiedza, także odsyłam Cię. I będzie mi bardzo, bardzo miło, jeżeli zostawisz łapkę w górę, czy gwiazdkę, czy serduszko, gdziekolwiek słuchasz mnie. Twoje wsparcie jest po prostu zawsze na wagę złota, więc bardzo, bardzo dziękuję za wszystkie sygnały, że słuchasz. Na co dzień oczywiście znajdziesz mnie na Instagramie Sfera Życia. Tam jestem, tam dzielę się z Wami swoimi przemyśleniami, ale też właśnie treściami psychologicznymi, rozwojowymi. Życzę Ci wszystkiego dobrego i do zobaczenia następnym razem. Hej!